Zacząłem od... Miałem dwa fanpage sobie założone. Pierwszym moim krokiem to był Facebook.
Mhm. Okej.
Miałem założony w pierwszej kolejności fanpage po prostu radca prawny Łukasz Mróz. Idea była taka, że będę na nim pisał o sprawach związanych z tym, co interesuje przedsiębiorców z punktu widzenia prawa.
Mhm.
To szczerze mówiąc była bardziej nowoczesna wersja nieśmiertelnego obecnego na stronach internetowych. Zapewniamy obsługę firm <laughs> oraz osób fizycznych, gdzie z jakimś tam powiedzmy bardziej humorystycznym, lekkim podejściem starałem się przekazywać te bardzo szerokie, tak naprawdę bardzo szeroką rzekę tematów w postaci tego, co może zainteresować przedsiębiorców.
Okej.
I to był pierwszy moment i gdzieś tam na swoim prywatnym też koncie instagramowym zacząłem wrzucać jakieś krótkie wideo dotyczące konkretnego problemu. I dopiero później, po kilku miesiącach chyba pojawił się prawnik na budowie, kiedy już stwierdziłem, że e, okej, fajnie sobie porozmawiać o wszystkim, wszystkim ze wszystkimi, e, ale nie działa to. Także ten jakby mój imienny fanpage na chwilę obecną jest już usunięty, e, nie, nie wisi to nigdzie. E, I po kilku miesiącach no, zorientowałem się, że, że, że również trzeba się wyniszować w internecie i skupiłem się już tylko wyłącznie na, na firmach budowlanych.
Jak to możliwe? Jak, jak to możliwe? Nisza w internecie. Przecież tu trzeba obsługiwać wszystkich, jak wpadnie. No, podkreśl, Łukasz, to proszę cię. Ja to będę wywieszę sobie na ścianie to, to niszę.
Tak, tak. Generalnie można sobie powiedzieć, że ja odbieram podejście do, do wchodzenia w niszę jak wybór między tym, między sprzedażą lodów waniliowych a sorbetu cytrynowego z pietruszką.
Sorbetu borówkowego ja bym sugerował.
Znaczy sorbet borówkowy to dość taki bezpieczny wybór, bo jeszcze znajdziesz dużo, duże grono osób, które go lubi, ale według mnie bardzo mylnym jest przekonanie, że schodząc na niszę wyłączysz, wyłączasz sobie klientów, bo ono bazuje z kolei na bardzo, bardzo nietrafnym według mnie założeniu, że wszyscy dookoła tylko pragną tego, żebyś udzielił im swojej usługi prawnej.
Mhm.
<laughs> Także że jeżeli ja napiszę, że obsługuję tylko firmy budowlane, czyli ci wszyscy aptekarze, piekarze i ktokolwiek jeszcze, kto, kto już wyrywał się z domu po prostu, żeby biec do mnie po konsultację, nie przybiegnie.
To poczułem się urażeni, nie?
A według mnie sprowadza się do tego, że aptekarz i tak by nie przybiegł, a tak przynajmniej przybiegnie firma budowlana.
Otóż to.
Tak, tak, dokładnie tak jest. Wojtku, jak to było u ciebie? Yy, jaka historia spowodowała, że zdecydowałeś się założyć, yy, założyć bloga, swoją firmę? Kiedy to było? Bo przecież twój blog ma już dobrych, nie wiem, kilka lat, prawda? Prakreacja.
Mój blog ma już ponad pięć lat. Zaczynałem na początku piątego roku studiów.
Okej.
Także u mnie jest to historia trochę inna niż często to wygląda. To znaczy u mnie nie było w ogóle myśli o tym, że ten blog ma być narzędziem marketingowym, że ma wspierać moją firmę, że mam rozwinąć swój biznes.
Aha. Okej.
Prowadziłem przez kilka lat prywatny blog, prowadziłem różnego rodzaju również różne tam projekty związane z kulturą, wywiady z muzykami i tak dalej. I w pewnym momencie na tych studiach siedzieliśmy z kolegami na forum młodych prawników i tam wszyscy pisali, że dla młodych prawników to generalnie dno i muł. I tak sobie pomyślałem, że skoro ja sobie bloguję tak osobiście, to może sobie pobloguję trochę o prawie.
Okej, okej, okej.
I zacząłem blogować o prawie. No i tak to się potoczyło.
A to od razu było tak, że zacząłeś blogować o, o, o prawie dla tak zwanych kreatywnych, czy to był po prostu...
Tak, tak, to był, to był, to był wybór od razu, ponieważ ja bardzo długo borykałem się w życiu z takim problemem, że interesuje mnie kultura, interesują mnie muzycy, interesuję się muzyką, mocno też działam w takim właśnie światku kulturowym, a poszedłem na to prawo i zacząłem się w momencie zastanawiać, no dobra, jestem dość odpowiedzialnym, konsekwentnym człowiekiem, chcę w tym prawie pozostać, ale muszę znaleźć jakiś sposób, żeby się tym cieszyć.
Okej.
I stwierdziłem, że być może współpraca z ludźmi, których twórczość lubię, podziwiam, czy też ich sposób pracy będzie dla mnie czymś fajnym.
Okej.
I tak powstało Prawo dla Kreatywnych, od początku nakierowane wyłącznie na tą branżę kreatywną. No i dlatego też taka, a nie inna nazwa bloga, na którą też bardzo długo myślałem, jak to prawo i tą kreatywność połączyć, powstała Prakreacja.
Chciałbym Ci serdecznie podziękować za wysłuchanie tego odcinka podcastu Poza Prawem.